TV24ReporterSky. Proszę Państwa, wróciliśmy po paru miesiącach do pana Tadeusza, który zajmuje się białą magią tybetańską. Są to Yantry. Przed naszą kamerą kilka miesięcy temu wystąpiła pani, która no, miała dość poważne problemy zdrowotne i to chyba chodziło
W zasadzie chodzi tutaj, w tym wypadku chodzi tutaj o magię.
o raka.
Miałem panią, która, nie będę mówić z nazwiska, dlatego że sprawa jest bardzo poważna.
A właśnie, opowiedzmy o tym, bo ja nie zdążyłem tego zapowiedzieć, a to chodzi o voodoo, czyli walka z siłami duchowymi dość w sumie groźnymi.
Voodoo
Ale ja nie będę wyprzedzał faktów, poproszę o to, żeby
Historia jest dosyć długa, dlatego może w całości nie opowiem tego teraz. Składa się z dwóch etapów.
przynajmniej w pierwszej części
Składa się z takich dwóch etapów. Jakieś 3 lata temu, oczywiście teraz miałem tą panią ponownie, dlatego że atak nastąpił ponownie, ale 3 lata temu był pierwszy taki atak na nią ze strony voodoo. Jak po rozmowie z nią stwierdziła, że to synowa, która chciała pozbawić ją mieszkania, chciała ją po prostu voodoo, przy pomocy voodoo z Teksasu załatwić. Załatwić, czyli zniszczyć, zabić. No, każdy wie dobrze, że voodoo jest groźne dla ludzi. Wiemy to z filmów, z horrorów różnego rodzaju. I wydawałoby się, że to jest tylko film. No niestety jest to również, zdarza to się na co dzień. Może to się zdarzyć właśnie komuś nie z filmu, tylko komuś, kto naprawdę może po prostu mieć do czynienia z voodoo. I tak się stało z tą panią. Kiedy odmówiła swojego domu, który jest warty dosyć sporo, synowej, synowa stwierdziła, że tak, przypisania, stwierdziła, że w związku z tym, że nie jest młoda, jest starszą osobą, że ją zabije, nie?
przepisania, tak?
Że zabije. Oczywiście zdawałoby to się śmieszne, nie? Że jak może z tak daleka z Kalifornii, z Teksasu, przepraszam, jak może z Teksasu
Ze Stanów Zjednoczonych.
ktoś może zabić tutaj w Polsce u nas osobę, która tak daleko mieszka. No niestety można to zrobić przy pomocy voodoo. Wynajęła voodoo. Według mojej oceny to było takie brudne voodoo. Mówię brudne dlatego, że tak jak z tą bombą atomową może być brudna, nie? Może być czysta, brudna. Tak samo tutaj ktoś voodoo tutaj potrafił się zająć, potrafił wyprowadzić tą magię voodoo, ale nie dość skutecznie. Voodoo jest bardzo skuteczny. Także jeżeli ktoś profesjonalista z voodoo by się tym zajął, na pewno by w ciągu 2 dni ta osoba by zmarła, nie? <clears throat> Ale któregoś razu dzwoni do mnie, powiem jak to było. Któregoś razu, to było 3 lata temu, dzwoni do mnie ta starsza pani.
I ja tylko wspomnę, że jesteśmy na Od wahadełka do gwiazd na naszych targach Moniki Dymeckiej. I tu pana Tadeusza za miesiąc można też spotkać w maju.
Bo chodzi generalnie o jantry, które robię właśnie jantry, które pomagają, chronią, na przykład walczą z voodoo, bez problemu sobie dają, blokują magię albo ataki voodoo.
No i
I w tym wypadku właśnie tu chodzi o to, że ta pani wiedziała dobrze, że się tym zajmuje, czyli ochroną przed czarną magią, przed takimi atakami, właśnie jak voodoo na przykład, nie? Poprosiła mnie, żebym któregoś rana w niedzielę dzwoni, mówi: Tadziu, mówi, mam Tadeusz na imię, Tadziu, ratuj mnie, mówi, ratuj mnie, bo ja już od 10 dni nie mogę spać, coś mnie zabija, nie? To była niedziela 10 rano. Ja mówię, proszę panią, będę u pani za godzinę czasu. Oczywiście byłem, wziąłem swoje tam narzędzia, którymi mogę szybko cośkolwiek zrobić, jakąś ochronę. Ale oczywiście to było taki wstęp, to był taki wstęp w sumie do tego, co mógłbym zrobić. Po rozmowie z tą panią, oczywiście za godzinę byłem, po rozmowie z tą panią stwierdziłem, że jest to voodoo, że jest to atak, dlatego że od 10 dni nie mogła spać, gdyż była duszona.
tych demonicznych sił duchowych.
Była duszona przez... Tak, oczywiście, przez te działanie voodoo była duszona, bo voodoo przejawia się w ten sposób, nie, że dusi na płaszczyźnie, może każdy sobie to zapamięta, na płaszczyźnie, w gardle albo na klatce piersiowej. Coś siada i kiedy chcemy zasnąć, zaczyna nas dusić. Myślimy, że to jest serce, a to jest działanie voodoo, które ma zadanie właśnie zabójcze, ma zadanie zabić daną osobę. <clears throat> I kucia, potężne kucia, może to być w bok, może to być w serce, gdziekolwiek. Także te laleczki, które robią, są faktami. Wystarczy, że ktoś taką lalkę zrobi, aport na tej lalce, powiedzmy, z danej osoby będzie miał. Wystarczy zdjęcie, trochę włosów na przykład, albo jakiś kawałek brudnego ubrania, to też jest skutecznym aportem. I wtedy można na tą osobę działać. Oczywiście nie będę tu wykładów robił, bo ktoś może przejąć metodologię, nie, i zacząć robić na kogoś coś, kto będzie miał zły charakter. Ale co było dalej? Oczywiście zrobiłem natychmiast na następny dzień jantrę ochronną. Jantrę ochronną, którą tutaj miałem przed chwilą. No nieważne, w każdym razie ta jantra jest przedstawiona w poprzednim filmiku. Była przedstawiona właśnie, nie?
Mhm.
Jantra ochronna, która chroni na trzech poziomach. Na poziomie wody, Powietrza i ziemi. Chronił właśnie przed demonicznymi siłami. Akurat ta jantra jest jantrą z lustrem. To, co przychodzi komuś, kto robi jakąś magię, oczywiście w tej samej sile może wrócić do tego sprawcy, czy kogoś, kto to robi, czyli do sprawcy. Oczywiście jantra natychmiast zadziałała, bo ta pani, nie będę mówił z nazwiska, dlatego że jest to znana osoba, która się zajmuje bioenergoterapią, zajmuje się tymi rzeczami.
Ale w środowisku tutaj trójmiejskim jest znana.
Tak, jest znana, nie będę mówił. W każdym bądź razie po mojej jantrze od razu ustało działanie voodoo i ta pani mogła następną noc spokojnie przespać. Mówi, że tylko raz wstała, ale to dlatego, że musiała do toalety się wybrać. Dzwoni do mnie 2 dni później i mówi, że z powrotem ataki nastąpiły. No, musiałem powtórzyć tą jantrę, zrobiłem i od tej pory sprawa była załatwiona. Voodoo przestało działać. Tak gdzieś 2 lata miała spokój. 2 do 3 lat. I teraz, właśnie teraz, w tych dniach zakończyłem drugą taką walkę z tym samym źródłem, magii. No niestety tym razem osoba wylądowała w szpitalu. Lekarze nie widzieli, co się dzieje. Na to są dowody, są fakty. Mogę o tych sprawach właśnie tutaj pewne rzeczy przedstawić, ale nie będę tego robił, bo mówię, osoba żyje, jest znana, ma się w tej chwili dobrze, a to samo było co 2-3 lata temu. Dzwoni do mnie z tym, że głos tragiczniejszy był. W tym tragiczniejszy, że dzwoni do mnie, to też było z rana, nie w niedzielę, ale bodajże w poniedziałek czy wtorek. Dzwoni ze słowami: Tadziu, mówi, ratuj mnie, bo ja umieram. Jeżeli mi nie pomożesz, to niestety mogę umrzeć. Coś mi się stanie. Już mi się dzieje, mówi, nie? Także proszę ciebie natychmiast, żebyś mi pomógł. No oczywiście zrobiłem to samo, nie? Co poprzednio, z tym, że tym razem walczyłem około 3 tygodni. Wtedy to trwało 2 dni, teraz 3 tygodnie.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za pobyt na naszych targach, moim wystawcom za przyjazd, a naszym odwiedzającym gościom za odwiedzenie nas.
Dlatego, że ta osoba na tyle została zaatakowana, że trafiła do szpitala. Do szpitala na około 9 tygodni. Lekarze nie widzieli, co się dzieje, co jest, nie?
Wszystkiego najlepszego życzę na święta. No i mam nadzieję, spotkamy się w maju 26, 7, 8 maja.
Natomiast fakty są takie, że osoba mi przedstawia, że do niej przychodzą byty, duchy przychodzą i nie może spać.
Dziękuję serdecznie.
Duszą, nękają ją. Też te kucie miała właśnie charakterystyczne w bok, które jest właśnie voodoo.
I tak,
To są takie objawy, które mogą sugerować,
jedne z objawów są, tak. I oczywiście duszenie też.
że mają związek z voodoo.
Duszenie. Wyniszczona była, oko opadłe. Oczywiście lekarze zastosowali tam. Ja zawsze mówię, że lekarz, jeżeli interweniuje w takim przypadku, to niech interweniuje. Nic mi w tym nie przeszkadza, ani ja lekarzowi nie będę przeszkadzał. I jakieś uspokajające rzeczy tam, jeszcze coś tam dał lekarz, dokładnie tego nie wiem, ale w każdym bądź razie moja interwencja to była nieodzowna. Znowu zrobiłem ochronne jantry. Raz, drugi raz. Zrobiłem też jantry uzdrawiające, bo widziałem, że z okiem jest coś nie tak. Nie funkcjonuje oko, po prostu opada. Też taką jantrę mam, która leczy właśnie oczy i tą jantrę nosiła przez 3 tygodnie osoba. Na dzień dzisiejszy, w tej chwili, no, walczyłem 3 tygodnie, bo musiałem co drugi dzień, co trzeci przychodziłem i zmieniałem jantry, dałem inne jantry, które pomagały właśnie w wyeliminowaniu tego zjawiska działania voodoo. Oczywiście zabezpieczenia też dałem na dom, bo to jest duży dom i trzeba również zabezpieczyć dom przed takimi atakami. Oczywiście też takie jantry mam. Tych jantr naprawdę jest dużo, dlatego że wam mogę przedstawić, u nas w Polsce nie ma tego typu książek. Ta książka jest od mojego nauczyciela.
Healing through yantra, czyli leczenie poprzez jantry.
Tak, jest to książka mojego nauczyciela, mam tych książek więcej. Natomiast posługuję się jantrami, które są preferowane przez mojego nauczyciela. Oczywiście taka protekcja. Nie sięgam po książki. Książki raczej są dla mnie po to, żeby pokazać komuś, czym są jantry i że jantry w ogóle istnieją. O czym nie wiemy w Polsce.
I jaką funkcję mogą spełniać?
Tak, i jaką funkcję mogą spełniać.
Może dzisiaj byśmy w tym odcinku na tym zakończyli, bo mamy już 11 minut na liczniku czasowym i byśmy się umówili do jakiegoś następnego nagrania, a póki co
Oczywiście opowiem dalej, jak z tą panią potoczyła się sprawa.
ja bym poprosił o ten dźwięk taki, który uzdrawia. Może Państwo go
A to jest coś innego. To są tincze, to są dzwonki, które oczyszczają.
usłyszą. Tak, to jest co innego, ale to jest
Dzwonki, które oczyszczają i leczą.
dźwięk, który ma leczniczą właściwość.
Tak, lecznicze właściwości mają te dzwonki, jak i oczyszczające. Z negatywnej energii. Trzeba o tym tutaj, trzeba tutaj to dodać, nie? Że chodzi zawsze o jakąś negatywną energię. Na przykład mamy kogoś znajomego albo nieznajomego, który złorzeczy nam, coś tam mówi i łatwo jest tymi dzwonkami oczyścić taką energię. Na pewno tak, na pewno każdy się źle czuł po przebywaniu z kimś, kto zieje wręcz złem albo czymś negatywnym.
Człowiek czuje się potem spokojniej, one podświadomość. Złą energią.
Wtedy takie dzwonki pomagają skutecznie, żebyśmy doprowadzili się do porządku, oczyścili się z tej negatywnej energii.
To wszystko, drodzy Państwo. TV24 ReporterSky życzy wszystkiego pięknego na te święta. To jest trochę inna kultura, inna... No, w każdym razie są rzeczy, o którym filozofom się nie śniło. W naszej europejskiej kulturze są to sprawy takie, które nie są do końca zbadane i obce, ale się okazuje, że bywają skuteczne, więc
Może jeszcze tak na koniec, prawda, jest to...
dlaczego po nie nie sięgnąć? No?
Pan reporter mnie na gorąco tutaj złapał, prawda, także nie jestem przygotowany, może to nie brzmi zbyt semantycznie, zbyt ładnie, prawda, no ale nie jestem przygotowany do rozmowy tej, tak jak powinienem być.
Myślę, że nasi słuchacze telewizowie, bo to w internecie będzie, rozpalą swoją ciekawość, także
A tu jest mój nauczyciel, warto poznać, tu jest mój nauczyciel. Nie jest jedynym nauczycielem, miałem ich więcej w Katmandu. A to są dyplomy. Oczywiście, jeżeli się uczę, powinienem mieć dyplomy jakieś. Są dyplomy. Czeladniczy, mistrzowski, nauczycielski. Te dyplomy pochodzą z, tak, mistrzowski, nauczycielski.
to jest mistrzowski, to jest, drodzy Państwo, tu jest wiele, wiele osób myli. Właśnie, czym jest swastyka?
Swastyka. Właśnie, chciałem to wyjaśnić. Proszę Państwa,
Na zakończenie już.
swastykę należy utożsamić zawsze z kulturą wschodu. Tam od tysięcy lat swastyka była znana jako symbol pomyślności, szczęścia i ochrony. Dlatego swastyka, na przykład prawoskrętna, to jest prawoskrętna, przynosi szczęście i pomyślność w tej kulturze, w kulturze hinduskiej.
Mhm.
Hindu. Natomiast jeżeli jest w drugą stronę swastyka odwrócona,
Czyli to, co hitlerowcy stosowali.
jest to swastyka, która przynosi nieszczęście i niepomyślność. I trzeba o tym wiedzieć, że nie jest to, że swastyka nie jest z kultury faszystowskiej, hitlerowskiej, zachodniej, tak.
Zachodniej.
Absolutnie.
Którą się niestety, ale Niemcy wpisywały.
Oni zapożyczyli sobie swastykę właśnie z kultury wschodniej.
Hitlerowscy.
Chcieli więcej rzeczy, ale to
Może o tym kiedyś porozmawiamy, dlaczego oni się tym interesowali, ale to, drodzy Państwo, na tyle.
oczywiście.
My się z Państwem żegnamy. TV24, ReporterSky, pan Tadeusz, mistrz od Jantr.
Jantr. Tak, mistrzem tantr, jantr, tantr i mantr.